A co się stało ze skorpionami? Tylko 3? Bieda.
No rzeczywiście mało tych skorpionów.
No, jadę w las.
Ty się w łeb puknij.
Morda.
Mu nie pomoże, Payton.
Never. Never.
Never ściery?
Never ściery.
Kurwa, domki jakieś postawiają.
Ja nie wiem, kurwa, co tam postawili.
Spotuj gdzieś Patryk, a nie.
Czekaj, czekaj, on teraz nie wie, że ja tu jadę, nie? Ale będzie miał za surprise ten typ.
Kurwa, ninja jest.
Ty go zaświeciłeś?
Ja nawet nie. Ale spota nie miałem, patrz, ale on nie wie teraz.
Pomóżcie Kopytkowi, bo po niego podjadą, kurwa, więcej. Never jedź tam.
Za domkiem jechałem, nie?
Never jedź tam.
Co takie jolo na
Musimy ich zamykać.
Pierdolę.
No, drzewko złamałem, to trzeba
Zwierzak.
O chuj. Nie weź, kurwa.
Ale dostał. Patryk, musisz go dobić.
Mam bicie. Może... Że na YouTube.
Never wycofaj, bo będzie źle.
Musza, kurwa, jadą czy co?
Cofam.
Tu Jolo pewnie jadą.
O! Stójcie tak. No kurwa, czemu nie wchodzi na lot, ty? Idealnie wymierzony, what the fuck?
Magia WOTA to jest.
Kurwa, byli w środku tego nalotu.
Co wy tam robicie?
Gramy.
No dobra, spokojnie. Są obici.
Dobij tego WZ-a, no.
Space na dobrą pozycję.
Mam spota za 10 krzaku.
Ale bym się coverować, pierdolę.
Patryk, co ty robisz?
Gramy tą stronę.
Ja nie trafiam.
Ja pierdolę.
Psuję.
Co ty grasz?
Nie
Nie gram bulldogiem.
No dobra, oni są obici, to jest do zrobienia.
Tu stać.
Ale po co? Przerobię damage.
Mają dwa gry jest.
To już widzę, kurwa, Robisz.
Można wygrać. Patryk będzie trafiał, to wygramy.
Patryk,
Jeszcze takie bitwy wygrywało się. Kurde, jaki to jest teren z dupy.
Ty, kurwa.
A koleżko, hity są grane, to już nie odbija twojej.
Dobrze, Dufik, dawaj.
Macie dwa czołgi na
Dawaj go na pyrę.
Legend, pomóż.
Nie?
Ding!
Prawda to drzewo.
No, kręćcie teraz przód, tył, przód, tył, kurwa, debilu ty.
Reba roliże. Haha.
Rola Liza.
Najpierw to co usłyszałem wystrzał. Albo to nie wyleciało, albo to gdzieś poleciało. Nie wiadomo.
U mnie uszy.
O, niewidzialny lew, nice shot. Daję drzewo jak debil?
Co to było, kurwa?
Nalot.
Nalot.
Tak.
Dopiero teraz?
No ja.
W decydującym momencie.
Nice legend.
Dobra, jeśli ich rozwalcie. Spokojnie, poczekajcie na Patryka.
Rolnie mu patrzcie, nie, nie rolnęłem.
Ja bez barana.
Znowu, nie?
3600, kurwa. 12 na 12, 3. Uuu, no.
Ale musiał zarobić.
No, kurde.
No zarobiłem ładnie.
Kłamiesz.
Jest możliwe, legend.
To jest możliwe.
Normalnie.
Daj sobie taki nick, Spaceon. Jak takie zmienisz, nie?
A to jest z 28 czy z 7?
Z 7.
To ja mam więcej, bo to...
Spaceon, zmienisz sobie taki nick. Jak ci kupię 2,5 golda.
Call me down? Nie, bo nie, call me nie.
Do
Chciałem zmienić na tak, czekaj.
Hi, I'm Spaceon.
Call me Space on Pro.
Plus ten jego awatar z Donate'a.
Od razu
Legendary Szmalec.
Albo jest Spacon też malec.
Albo Legendary Spyson. Albo My name is Legendary.
Spacon XD.
My name is Spyson.
Spacon XD.
Wszystkie niki tego, sardyny. Albo nie, Spyson w pomidorach.
Kurna no.
Spyson w pomidorach. Nie legend.
Bo wiem, Ten z miejsca, na gdzie jest Zygmunt.
Piknij się.
<laughs> Gdzie jest Zygmunt?
Ja, to jest zajebiste.
Gdzie jest Zygmunt, kurwa?
Gdzie jest Zygmunt, to będzie hit. Albo nie, gdzie jest Goleniów, bo to jest lepsze.
A Ruda zmieniła nazwę na Daj się jebnąć.
Nie zmieniła na daj się jebnąć.
Inaczej. To chyba już, coś takiego.
Tak.
Ale ma na tym, na Twitchu zmieniła na daj się jebnąć.
Chyba nalotem dostałem, ale nie jestem pewien.
Dobry blind koleś, dobry, nice shot. Tak.
Sardynian.
Oh yeah.
Gdzie jesteś? Nie widzę cię.
I
O, Sardyna ma kolegów.
Show me tits.
Nie fajnie.
O kurde.
Celujcie, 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 celujcie. Nie mogę celować.
Na traka.
Nie dostał, fuck off. Czemu ja trafić nie mogę?
Get lost.
Fuck off, man!
Monkey man.
Szmalec spada.
Fucking monkeys.
Man.
Nie, nie, to musi być bardziej dużo więcej dramatyzmu.
Spot! Halo!
Spot.
Kurwa jego mać.
Jezu, co oni robią?
Kur.
Nic nie idzie trafić.
Ja pierdolę i spiąty.
Bez Nevercarry będzie kapa zbijał za chwilę, będą na kapa.
pączki.
Tak, Never
Mamy dwa what the fucki na kapa zbicie.
Jadę w dziurę? Jadę, kurwa.
Chyba to będzie possane totalnie.
O, trafiłem.
Nie mam rysowania.
Mam OP pozycję na deka.
No to jakoś skróć to rysowanie.
Boom, headshot.
A.
Boże.
Hello, kumple.
Pie, pie, pie.
No hej.
Space'em patrz i ucz się.
Gdzie?
Patrz.
Gdzie ty jesteś?
A w dupie.
No, rzeczywiście, kurwa.
<laughs> Dobijcie go, bo mnie trafi.
Bije!
Ty tego lwa zabiję.
Dobij.
Jak? Zabijasz czy ja mam zabijać?
No zabiję je.
Brawo.
Nie zabiłem
Zjebałem się za 500 jestem debilem.
Dobić.
Dingłem się z golda.
Ja pierdolę.
A pierdolę.
No i mnie pilot w dupsko bije, no. Jak wy go pilnujecie? No i kto mnie spotuje tak w ogóle?
Naprawdę już się zaświł ten pies.
Kurwa, nie ginąć do chuja.
Idę spać.
Oni mnie żądają.
Co?
No i pilot mnie zabił, ja pierdzielę, serio.
Ten koleś jest ślepy, nie bez kitu.
Legend, idziesz spać?
To ty masz lighta na dobicie.
Bo ja idę.
Wiem!
Wypierdalaj.
Zabij.
No chodź ze mną.
Chyba zaraz
Czekajcie, ja już dojadę i ich mogę na wieżę robić. Zaczekajcie.
Dobra, idę na radę jutra.
Wypierdalaj.
Si.
Robicie ich?
To są mocno oklepani, nie wychylajcie się jak nie trzeba, no.
Na chuj Sonic, kurwa. Na chuj.
Spokój się, kurwa. Dingo się wcześniej ode mnie.
Mi snapa wjebał pies.
Jak się dingo, to myślałem, że znowu się dingnie. I się nie dingnął.
O, Never Carry na buście. <clears throat> Co za górska.
Gdzie on tam kurwa siedzi?
Pusty. No nie wierzę, no.
Ja
Weź kogoś zajeb, kurwa, never, a nie.
Robię, przecież Pantera na nowy. Maruś, Pantera dobije. Tylko spodnijcie mi ją.
Maluś na plecie.
Pantera jest moja.
Kurczę, to Pantera odbija. Dobra, ładnie.
Nie no, never pokazał teraz. Report za nielegalne pozycje.
<laughs> Potnij bulldoga.
Unpenetrable.
Ma.
Oj.
Kutas.
Kutas?
Psikutas.
Prawo never.
Marian Psikuta?
Popnij se.
A! Ale to było dobre.
Twierdza kaput.
Why?
Nie wiem dlaczego.
Ile jest osób? Bo ja mam zmianę ustawień. Niech wychodźcie, kurwa, jeszcze jest bonus do chuja.
No, od nas jest 26 osób.
Ja nie mam bonusu już.
Ty grałeś CW, nie?
No.
Nie.
My z Patrykiem graliśmy.
Grałeś CW.
A, no grałem jakiś dzisiaj.
No to masz powtórkę albo masz screena jakoś zrobić?
Ja ci podam, ja Patryk, ja Patryk, ja Patryk i tak po kolei.
Nie, no serio, bo chcę to.
Jaka to była mapa?
To był Ruinberg.
No, Runiberg to był.
No, a za tą przełęcz to powinno być jeszcze 3 razy więcej płacone.
Ruinberg? Kurwa, bo ja grałem, ale...
Tak, to był Ruin, no z tymi... Nie wiem, jakimiś, kurde.
A, no byli te dziwne jakieś Nie, to nie było posrane.
I było posrane totalnie.
Bieda defenderów nie mają.
Tryhard i trzeci.
O, ale mi laguje net.
Nie tylko na tam też.
No nie wiem, kurwa, te randomy to są jeszcze gorsze niż były, nie?
Co jest, kurwa?
Spokojnie, Funmonie.
Nie, gorsze to są same dziesiątki, nie? To jest taka patola grana.
Czyżby kampę robią w lasku?
Nie, na pewno nie, żartuję.
Nie wiem.
Czemu przez tory nie skacze żaden? Blokuję tempy.
Jeszcze nie dostałem w pierdolu z lasu.
Ej, no kurwa, mam ping 150 czerwone kółeczko.
O, skorpion w lesie. Nice. Nice shot.
Bulldog ma traka.
Dostał jakiś dziwny damage?
To ty masz, Mariano, tego screena?
Tak, dostał.
Czy kto tam mówił?
Ja ci mogę powtórkę gdzieś wyciągnąć. Najwyżej, no screena to nie mam, no ale powtórkę ci wyjmę.
Znaczy powtórkę, znaczy... A dobra, no to możesz mi dać powtórkę.
To chodź ze mną, jeszcze mało
No, podjeżdżają, podjeżdżają.
Znaczy nawet replace'a, nie rzuć.
No, spoko.
Skorpion.
Scorpion open.
A pierdolę, celny jest... Gówno jebane.
Ja mam 0 i 5, nie narzekaj.
Lorka też open. One shot, one shot.
Pozdrawiam kurwę zagubiłem.
Skorpion KD.
Ja nie rozumiem tego nalotu, ja tego nie rozumiem.
Kurwa, to
O, nalot.
No, rzucili.
Kaczor PSQD.
Kasienka.
Ty paskudo.
Ze Skorpion wychyla, nie? Pikuje cały czas, kurwa.
Strzelajcie do mnie!
Kurde, co oni robią?
Ja nie wiem.
Jeżdżą.
Oni są jacyś... Nie mogę powiedzieć.
Czemu oni chcą we mnie trafić tylko, kurwa, wy jesteście na otwartym?
No bo wiedzą, że Calm Space, no to...
Jest najsłabszy.
Patrz, no patrz, ty jedno jolo po mnie.
Fokusują najsłabszego Space'a.
A nie strzelasz co niego.
Fokusują najsłabszego, pamiętaj.
Hity. Hity są grane, nie? Przez Bulldoga.
A i znowu, weź mnie zasłoń, ty.
Gin.
Kurwa się.
Kurwa we wrak.
Spokojnie, Funmonie.
Jestem zawsze spokojny.
Rób mi pizzę.
Domy mnie uspokoi. Kto blokuje tym lwem?
<laughs>
Boże święty.
Co to ma znaczyć?
Ja nie wiem, czy dziesiątek nie opierdolę wszystkich, nie?
Halo. Halo, policja?
A co, kredek potrzebujesz?
Nie, ty zostawię tych.
Czy możesz w dupę dostać?
Kurwa, miecz mały, ale odbyt wytrzymały.
Bitwa już.
Muszę wypłacić tego jebanego golda.
Nie odpuści, kurwa, z
Mnie nie widział 200 metrów, nie?
To jest nie byle kto.
<laughs> To na pewno.
200 metrów mnie typ nie widzi. Dram.
Już są na górze, czy nie ma ich?
Ever, spadaj stąd.
A, to ja nie chcę.
Kluczyk, na górze!
Kurde! No.
Masz.
Biją mnie przez ciebie. Ciebie teraz biją.
Są jakieś pederasty.
Panie Sebastianie, pierdolca trzeci dostał.
Co się stało?
Jest.
No proszę, proszę.
Kurwa, znowu to jest żaden.
Będzie też robię tylnego side scrapa na bulldog i odbijam.
Ale oni są na healu, musimy to pusznąć na dole.
Tak.
Bo inaczej będzie Lipton, nie?
Pressure będą robili.
Strzelił.
Zaraz, zaraz będziemy musieli pusznąć, bo za niedługo będą nam tyły robili już.
Do ataku!
Do boju!
Panie Sebastianie.
Kurde, Funmon. Dobra, dawajcie, jedziemy.
PCR gra, milord.
No to tak jak ja. Wiadomo, że skillowy gracz.
Też grasz na PCR-y?
Pierdolę Defender.
Defendery są słabe przecież.
Ej, dobra, ja tego. Nie bój się, oni ciebie chcą.
No wiem, no pragną mnie. Kto by nie chciał.
Ja nie pomogę.
Jak się przyklejają.
Tak?
Make up or lose.
Jacy zalotnicy, Funmonie, zobacz.
Robi.
O,
Nice. Chodź po wuzetkę. Wydupcę go.
ojej!
O!
<laughs>
Coś nie wyszło.
Się nie wyszło, zaraz wyjdę.
Funmon dodatkowe atrakcje zapewnia, nie?
Chuju.
Przyjdź, przyjdź.
BUM!
<laughs>
BUM!
A to nieładnie, Funmonie.
O, to było dobre.
Nieładnie.
Tutaj są. Jeśli polosowało, to by było źle. Ja chyba też już trochę pizdę gram, bo jestem zmęczony.
Hey, hey,
A, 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 A.